Śmiertelna alergia. Kawiarnia pozwana za podanie naleśników z mlekiem chłopcu z alergią na nabiał. Scott Johnson miał alergię na nabiał od urodzenia. Z tego powodu jego rodzina rzadko wychodziła do restauracji, a jeśli już to robiła, była bardzo wyczulona na produkty, jakie zamawia dla swojego syna. Obsługa zapewniła Scotta i jego rodzinę, że ich naleśniki nie zawierają nabiału oraz że kuchnia zostanie dokładnie wyczyszczona. Jednak kiedy chłopak skończył posiłek, źle się poczuł i poprosił rodzinę, by zawiozła go do domu. Reakcja alergiczna spowodowała spuchnięcie jego twarzy i gardła oraz obniżyła ciśnienie jego krwi. Tego dnia Scott nie wziął ze sobą swojego lekarstwa i okazało się to być śmiertelnym błędem. Scott zmarł 3 dni później w szpitalu. Rodzina pozywa teraz kawiarnię. Na stronie GoFundMe rozpoczęła się już zbiórka pieniędzy na pokrycie kosztów leczenia.